Siemanko, tutaj ja, znowu H F, czyli lajtowy, i dzisiaj zaprezentuję wam z Olką osiemnaście serwer Emerald Craft. Jest bardzo fajny, bardzo, bardzo fajny. Polecam na nim być. No. Jest, są bardzo fajne pluginy, jak widzicie. V I P mają komendy M C, czyli takie jakby las. I sobie tak latają. No. I przejdźmy do rzeczy. No. Tu macie świniarnię. Nie wiem, czy chyba z świń... No właśnie. O, świń wychodzi siedemdziesiąty trzeci level. Z krów chyba też. No właśnie. Bardzo fajny serwer. Jak e, rozwalicie sobie świnki albo coś, e, to wychodzi wam jakiś setny level czy siedemdziesiąty. No możecie zobaczyć tutaj. No popatrzcie. E, tam. Na mój level. No. I możecie zobaczyć tu e, evenciki, regulaminek, e, jak oni tam mówią. No tu macie e, enchanty, spawn. E, mo, muszę przyznać, że fajnie. No. No i też ze mną jest przy okazji Olka. Przywitaj się.
Siema.
No właśnie. Chodź się bardziej przywitaj.
Siemka.
No, możecie ją słyszeć. No, jest u mnie e, Olka osiemnaście, czy, no, co ja tak spamię, no. Możecie tutaj zobaczyć. E, następny odcinek znowu z Olką. No. E, bardzo często jest eventy i możecie takie coś, takie cacka wygrać z jednej. No. I bardzo zapraszam na ten serwer serdecznie. E, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, nara. Żegna się z wami Lajtowy i
Olka osiemnaście.
narka.